Cześć wszystkim, z tej strony mister Hyde, witam na kanale We Are Crypto. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat afery związanej z projektem TLAND. Omówimy, e, omówimy sobie wykres Litecoina i jaki ma tutaj Litecoin potencjał, a także powiemy troszeczkę więcej o projekcie, który, e, o którym mówiłem już kilka miesięcy temu i który ma obecnie bardzo fajne wzrosty, czyli o Radix. Zapraszam do odcinka. Przy rejestracji na giełdzie Prime X B T z kodem We are Crypto pięćdziesiąt otrzymasz pięćdziesiąt procent bonusu do pierwszego depozytu na platformie Prime X B T. Zapraszam, link w opisie tego filmu. Kanał We Are Crypto jest oficjalnym partnerem giełdy Bybit, profesjonalnej giełdy dla traderów, dlatego rejestrując się z naszego linku referencyjnego i dokonując pierwszego depozytu otrzymasz dwadzieścia dolarów do wykorzystania na giełdzie z dźwignią. Zapraszamy. Ok, w pierwszej kolejności zapraszam oczywiście do mojego Twittera, tutaj możecie mnie followować, na bieżąco udostępniam najświeższe informacje ze świata kryptowalut. E, mój Instagram, który ostatnio wybuchł, e, po wystrzale Radixa. E, tutaj, tak jak zauważyliście, ja Radixa udostępniałem, e, kilka ładnych miesięcy temu tutaj i to było gdzieś na przełomie lipca, coś w tym stylu. Radix, Radix wtedy był po około osiem, e, około osiem centów, osiem dziewięć centów mniej więcej. W tym momencie tu nawet te zdjęcia już są nieaktualne, bo Radix dobija do pięćdziesięciu centów, ale o tym powiem za chwilę. Zapraszam również na grupę na Telegramie. I po co są te moje media społecznościowe? Właśnie po to, żebyś był na bieżąco z takimi projektami jak Radix. Dzisiaj dużo osób do mnie pisało, czy ja prowadzę jakąś płatną grupę, czy coś w tym stylu. Nie, nie prowadzę. E, robię to tylko i wyłącznie dla fanu. Te wszystkie moje analizy były udostępniane i na Instagramie, i na YouTubie, i na Twitterze, także można to sobie odszukać. E, no i jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żebyś był oczywiście na bieżąco, a jeżeli moja twórczość Ci się podoba, łapka w górę i komentarz pod filmem. Dzięki. Ok, przechodzimy w takim razie do przeglądu kryptowalut. Zaczynamy od CoinGecko. Dzisiaj, dzisiaj w nocy właściwie Bitcoin przebił sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Tam nawet mieliśmy około sześćdziesiąt sześć z kawałkiem. Jak będę przechodził do analizy technicznej, to troszeczkę o tym opowiem. Ethereum, Ethereum cały czas, e, cały czas do góry, już prawie cztery tysiące osiemset i tak naprawdę nie widać, żeby mi chciało się zatrzymać. Nie ma w tej chwili jakiejś żadnej takiej narracji. Binance Coin również świetny wzrost. No jesteśmy na takiej fazie, e, hossy, na takim etapie cyklu, że prawie wszystko ma genialne z-, wzrosty.
Atom na chwilę obecną stoi, no konsolidacja, do tego też za chwilę przejdę. Um, ok, także no tutaj ewidentnie widać, że jest zielono. Niektóre projekty radzą sobie lepiej, inne gorzej, ale ewidentnie wszystko tak naprawdę idzie do przodu. Jeśli chodzi o Fear and Greed, tak naprawdę cały czas oscylujemy w granicach siedemdziesięciu pięciu, mniej więcej, tak tutaj nawet widać raz lepiej, raz gorzej, ale, ale właśnie w tej okolicy, a Altcoin Season Index jest na poziomie pięćdziesięciu dziewięciu punktów. No i tutaj ewidentnie zbliżamy się cały czas do tego alt sezonu. Ok, przejdźmy sobie do analizy technicznej. Najpierw może zacznę od Litecoina. Tutaj chyba nawet na ostatnim raporcie z rynku, tak mi się wydaje, że wiem, że jeden widz mnie poprosił właśnie o to, żebym sprawdził mu Litecoina, tak? No i sprawdziłem na, na wizji. Um, możecie sobie sprawdzić tą, tą analizę. No i tutaj Litecoin dzisiaj właściwie bardzo, to jest dniówka, dzisiaj bardzo fajnie wystrzelił. E, aczkolwiek ja uważam, jeszcze wracając do, do tego, co mówiłem wcześniej, że jego wzrosty to są dopiero przed nami, bo A T H było na poziomie e, około czterdziestu, około czterystu dolarów. W tym momencie mamy wybicie, tak, jakiś breakout na poziom dwustu dwudziestu sześciu dolarów, więc do A T H jest daleko, naprawdę daleko. Po przebiciu A T H uważam, że możemy polecieć zdecydowanie wyżej. Tym bardziej, że napędza to narracja na Twitterze, która cały czas e, mówi po prostu o Litecoinie. E, o Litecoinie się słyszy coraz więcej, praktycznie każdego dnia widzę na tym Twitterze Litecoin, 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 więc uważam, że mm, prawda jest taka na rynku, że jeżeli o czymś się głośno mówi, no to to leci. E, Litecoin jest też projektem, który, mm, który jest no, długo na rynku, tak? Nazywany jest cyfrowym srebrem, więc e, uważam, że, e, uważam, że on poleci zdecydowanie wyżej niż A T H. No, oczywiście zobaczymy. Ciekawostka, ktoś mi tam napisał, że deweloperzy porzucili ten projekt. Nie wiem do końca, jak to jest z deweloperką tam w tym, w tej sytuacji. Były też kilka sprzecznych informacji, że, że wcale nie porzucili, że pojawili się inni i tak dalej, i tak dalej. Na pewno nie jest to projekt martwy. To wiem na pewno, że nie jest to projekt martwy, coś tam się w nim dzieje. Jest napędzany narracją twitterową. No i idzie, tak? Dużo też poważnych influencerów o tym mówi, więc na pewno nie jest to zły coin. Mm, Także uważam, że tutaj jakiś tam potencjał wzrostu, nawet jakiś no, duży potencjał wzrostu jest. Ok, Polkadot cały czas tutaj ładnie sobie radzi, aczkolwiek mamy wyraźną konsolidację powyżej pięćdziesięciu, pięćdziesięciu dolarów, te pięćdziesiąt dolarów stało się wyraźnym supportem. Tutaj jest konsolidacja. Myślę, że przy parachainach za kilka dni powinniśmy zobaczyć jakiś wystrzał.
Rynek krypto pokazał również na large capach, że czasami dosłownie w jeden dzień coś dużego może zrobić dwadzieścia do trzydziestu procent wzrostu, co jest fenomenem, ale autentycznie tak się dzieje. Atom dzisiaj miał, dzisiaj miał breakout, wybicie od linii tutaj trendu. Tylko co jest ciekawe, że wszystkie indykatory praktycznie pokazują oversold. Być może jeszcze troszeczkę niżej zjedziemy, aczkolwiek jeżeli już, to, to niespecjalnie nisko, nie nastawiam się. Tutaj ta linia trendu trzyma, ewidentnie. Um, I jesteśmy oversold, tak? Ostatni raz mieliśmy taką sytuację w momencie, gdy byliśmy na poziomie trzydziestu dolarów, gdy tutaj było to uderzenie takie spadkowe. Potem polecieliśmy z drobnymi jakimiś tam wybojami tutaj na czterdzieści, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy dolary. No. I w tym momencie znowu spadek, konsolidacja i nastawiam się na dalsze wzrosty, tym bardziej, że jest ku temu potencjał. Hossa to napędza, analiza techniczna wygląda super, zobaczymy. Dla mnie to jeżeli, jeżeli już, to są po prostu pozycje do grania na long, a na pewno nie na, nie na ruszanie jeszcze mojego worka spot, bo cena pięćdziesiąt dolarów za atom dla mnie jeszcze nie jest atrakcyjna do wychodzenia. Możecie się z tym oczywiście nie zgadzać, każdy ma swoje e, i okej. Co jeszcze tutaj jest ważne? A, Radix, nasz Radix. E, może sobie tego Litecoina wyłączę. E X R D. Wykres tak, piękny, piękne wybicie, fenomenalne. Um, tutaj tak naprawdę analiza, analiza fundamentalna e, miała większą rolę z tego względu, że Radix był projektem, który tutaj on wystartował z poziomu powiedzmy dziesięciu centów. Była bardzo długa faza, e, faza konsolidacji, ja to nazywam fazą gibania się od, e, od około czerwca do tak naprawdę do teraz, tak. E, na początku listopada zaczynał swój rajd, w tym momencie jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. E, po takiej fali wzrostów dobra by była jakaś korekta, jakaś konsolidacja, ale mam nadzieję, że ona nastąpi. I bardzo możliwe, że polecimy gdzieś tam wyżej, bo Radix jest bardzo fajnym, bardzo mocnym projektem fundamentalnie. Um, Layer one oczywiście. Wspominałem o nim już kilkakrotnie. Miałem nagrać analizę, ale po prostu nie wyrobiłem się, nie zdążyłem. E, może nagram jeszcze ją za jakiś czas, bo uważam, że fundamentalnie dalej jest to dobry projekt, tylko z nim jest jedyny minus taki, że w Radixie jest problem z ilością tokenów. Tam jest naprawdę bardzo dużo tokenów, aczkolwiek wszystkie zostały uwolnione, wypuszczone na rynek. Było do, Solano było dokładnie tak samo, w pewnym momencie uwolnili wszystkie tokeny. Tam miał, ja nastawiałem się, że będzie spadek ceny, nie był taki, jak myślałem. Delikatny był, ale, ale bez jakiegoś szału i, no i polecieliśmy wyżej. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Także pięknie. Tutaj oczywiście y, ogromną rolę fundamentalnie, co wpłynęło na cenę, miało wejście na Coinbase Custody przez, przez Radixa, tak? Bo to tak naprawdę to wydarzenie napędziło tą falę wzrostów, a że to jest jeszcze mały, nawet bym powiedział, to jest gem, bo tutaj naprawdę to jest jeszcze mały token, mały coin, Um, może gem to nie, ale mały, mały coin zdecydowanie i młody, no to uważam, że jeszcze ma potencjał do dalszych wzrostów spokojnie. A i dzisiaj jeszcze, właściwie z ostatniej chwili, e, dzisiaj około dziewiętnastej, osiemnastej Luna wybiła swoje A T H i teraz e, spójrzmy na tą Lunę naszą. No Luna, teraz też jesteśmy praktycznie na A T H, e, pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dwa, czyli pięćdziesiąt prawie cztery dolary. E, pięknie, jeżeli trzymacie Lunę, macie Lunę, no to myślę, że jesteście zadowoleni. Ja część Luny zrzucałem, e, przechodziłem do innych pozycji, między innymi do Polkadot, e, aczkolwiek tutaj, mm, no jeszcze mam, tak? Jeszcze mam dużą ilość coinów, część zostały już sprzedane, ale część jeszcze mam, bo uważam, że Luna fundamentalnie też dalej może jeszcze dojść. Nawet tutaj jest potencjał na no, zdecydowaną, zdecydowaną czołówkę market capu. O właśnie pięćdziesiąt cztery nam wybija. Więc uważam, że dal, no dalej tutaj tu fundamentalnie nic się nie zmieniło, to dalej jest bardzo silna pozycja. Um, ok. Jeśli chodzi o Bitcoina, tak jak wspominałem wcześniej, to, że, to, że tutaj prze, jakby równamy się do A T H, jest mega bullish sygnałem, tak? Um, uważam, że polecimy zdecydowanie wyżej. Um, kwestia czasu. Ok, tyle jeśli chodzi o analizę techniczną. Przechodzimy do przeglądu Twittera i do wiadomości. Prepare for something legendary, czyli przygotuj się na coś legendarnego. Wiele osób mówi, i ten wykres, który tutaj udostępniłem, jest jednym właśnie z wykresów pokazujący tą narrację. Mianowicie wiele osób twierdzi, że ten alt season będzie po prostu legendarny, że to będzie game changer, tak? Że to będzie coś, co zmieni życie wielu ludzi. I życzmy sobie, żeby tak właśnie było, tak? Tych porównań jest naprawdę cała masa porównań do poprzednich lat, tak? Do poprzednich faz rynku, cykli i tak dalej. I kto wie, historia lubi się powtarzać, tak? Ludzkie emocje też lubią się powtarzać, tak? Też warto, jakby warto na to spojrzeć tej, z tej perspektywy, że też tutaj jest dużo młodych ludzi. Codziennie ktoś kończy osiemnaście lat, codziennie ktoś wchodzi. O kryptowalutach się mówi coraz więcej. I faktycznie ta ostatnia faza hossy może być ekstremalna. Tutaj mogą się dziać cuda, naprawdę cuda, ale umówmy się, nie wszyscy wygramy. Nie każdy wyjdzie stąd zarobiony, bo ludzie są po prostu chciwi. Nawet ten indeks nie, nie bez powodu nazywa się strachem i chciwością, Fear and Greed. Ludzie chcą, są chciwi, zwłaszcza przy tych ostatnich etapach i uważam, że nie wszyscy stąd wyjdą zarobieni. Niektórzy po prostu zostaną z workami coinów i będą czekać na, na kolejną hossę i pewnie część sprzeda na stracie i tak dalej. Oczywiście pamiętaj, że, bo też dużo osób na Insta do mnie pisało z tym, jeżeli nie sprzedałeś czegoś na stracie, a dalej trzymasz swoje tokeny, jeżeli trzymasz tokeny dobrego projektu, teraz nie wiem, no, niech trzymasz bitcoina przykładowo, no to jest wysokie prawdopodobieństwo, że na przyszłej hossie zarobisz więcej. Jeżeli trzymasz shitcoina, no to nie wiesz, czy on dalej będzie istniał w następnej hossie. Tak to funkcjonuje.
Jeżeli ta historia się wydarzy, jeżeli faktycznie będziemy mieli coś legendarnego, w co ja osobiście wierzę, ale zawsze powtarzam, że pamiętajcie, pamiętajcie ten mój filmik, e, gdzie będziesz, kiedy bańka pęknie. Co jeśli nie zdążysz? Co, e, co wtedy, tak? Zawsze warto zakładać drugi scenariusz, e, tak po prostu profilaktycznie, nie? I cashować się na swoich wybranych poziomach cenowych. Ja cały czas przypominam, miej swoje wybrane poziomy cenowe do wychodzenia, bo bez tego cały czas będziesz je podnosił do góry i w pewnym momencie rynek cię po prostu zweryfikuje. Ok. Startera. Startera wypuszcza um, kolejne I D O. Dzisiaj to właściwie zapowiedzieli, um, przed godziną bodajże. Kujira, Kujira, e, projekt właśnie na Starterze. Jeszcze nie robiłem researchu, e, ale te I D O dają zarobić, aczkolwiek no lub, lub troszeczkę nie wyszło. Z TerraLand e, już jestem bardzo zadowolony, bo przy pierwszym ruchu był po prostu dla mnie zwrot wkładu. E, ja zazwyczaj tak robię, że wypłacam po prostu tyle, żeby mieć wkład wyjęty, a resztę trzymam. Najprostsze zagranie. Mm. No i tam w ogóle w TLAND było coś takiego, że nie tylko wkład został wypłacony, ale też drobny zysk, więc mega. A, a reszta tokenów po prostu leży. E, czy tak samo będzie z Kujirą? Nie wiem. Oczekujcie dwunastego listopada e, tutaj na Kujirę. Um, TerraLand. Tutaj, słuchajcie, była afera niedawno, y, która spompowała cenę TerraLandu do dołu i to też taki, takie dumpy mm, pokazują, że buy the dip, buy the dip po prostu. Z tego względu, że Do Kwon, sam Do Kwon, sam wielki cesarz ekosystemu Terra napisał e, u nich na, pod jednym z postów, tutaj nie chcę mi się teraz tego szukać, um, napisał, że po prostu ten projekt to jest shit i od tego momentu tam dużo inwestorów to zrzuciło, cena spadła w dół, tak? Um, później pan Paragraf też na Telegramie bodajże prowadził live'a, tam wyjaśnili całą sprawę i tak dalej. Tam chodziło po prostu o to, że, że jeden wallet, który wcześniej też troszeczkę, troszeczkę spompował Anchor Protocol przy ich wychodzeniu, tak, przy ich listingu, tak samo tutaj wpłynął na TerraLand, nie? Ten sam w ogóle, ten sam wallet. Um, no i generalnie sprawa została w skrócie wyjaśniona, cena wróciła, wróciła do góry, tak, poszła do góry, czyli znowu z perspektywy czasu widzimy, że to był e, buy the dip, było dob-, do, dobrym po prostu ruchem. Ciekawostka jest też taka, że ja uważam, że jeżeli projekt jest fundamentalnie wartościowy, a bez wątpienia TerraLand taki jest, bo wnosi coś nowego, te nieruchomości mm, faktycznie oni będą tokenizować, tak? Jest to coś nowego i może to być game changer, bo tak naprawdę nie ma drugiej takiej firmy, z którą tutaj e, mogliby, mieliby jakąś konkurencję realną, czy coś w tym stylu, nie? Także Zobaczymy, jakim to wszystko wyjdzie. To jest no, dopiero było I D O, więc projekt jest w powijakach, ale e, ja tutaj generalnie w nich wierzę, wkład już mam zabezpieczony. Jeżeli ktoś tutaj grał pod te I D O na starterze, myślę, że również jest zadowolony e, i czekamy na dalszy bieg wydarzeń. Ok, Radix, e, Layer jeden, DeFi, e, czyli znowu Radix to jest, e, to jest to samo, powiedzmy, co Solana, Luna, Atom, Polkadot. Chodzi mi mianowicie o ecosystem coins, tak? Coiny, które budują ekosystem. Tylko w odróżnieniu od tych, można powiedzieć, gigantów, które wymieniłem, Radix jest na bardzo wczesnej fazie rozwoju i te wyceny za Radixa, no to są, są niskie, tak? No bo on jest dopiero, no można powiedzieć, dopiero zaczyna, tak? Niedawno zaczynał, teraz już jest na jakimś tam etapie. Tutaj to, co wyróżnia Radixa, oni się naprawdę bardzo szybko rozwijali od samego początku, tak? E, weszli w tym momencie na Coinbase Custody, tutaj gdzieś to było na tym, na tym ich e, Twitterze można było znaleźć. Także tutaj w Radixie jest olbrzymi, olbrzymi potencjał. Mm. Zobaczymy, CryptoBurp twierdzi, że wyceny Radixa powinny być między jeden a dwa dolary. Zobaczymy, czy tak się wydarzy. Pamiętajcie, żeby zawsze mieć swój poziom wyjścia określony wcześniej. E, zabezpieczajcie też kapitał, bo to też jest świetna, świetna sprawa. Ja też tak zrobiłem z Radixem. Kapitał zabezpieczony, resztę trzymam. Zobaczymy, co się wydarzy. Em, tutaj jest fundamentalna wartość, więc myślę, że będą, będą się działy po prostu dobre rzeczy. Um, ok, jeszcze, jeszcze Litecoin, tak? Michael von de Pope też uważa, że tutaj Litecoin może, czy, czy osiągnie tysiąc dolarów. Ogólnie te tysiąc dolarów za Litecoina mówi o tym i Michael, i CryptoBurp, i wielu innych naprawdę influencerów. E, także Litecoin, e, tak jak powiedziałem właśnie na tej analizie technicznej, że Litecoin ma bardzo dużą narrację w ostatnim czasie na Twitterze, a no Twitter je, to jest, to jest społeczność, społeczność, która pcha, więc dlatego ten Litecoin ruszył. Ja uważam, że on pójdzie dalej. Zobaczymy. Miejcie tutaj na uwadze Litecoina, jeżeli, jeżeli go trzymacie, no to e, może to być naprawdę ciekawy i fajny ruch. Ok, przejdziemy teraz do informacji z BeInCrypto, czyli z bardzo fajnego tutaj e, serwisu, jeśli chodzi o informacje kryptowalutowe. OpenSea przekracza poziom dziesięciu miliardów dolarów w historii sprzedaży. Dane e, DApp Radar pokazują, że wolumen sprzedaży w, histo- w historii wynosi dziesięć, dziesięć i trzy miliarda dolarów na OpenSea, tak? Czyli za, e, za OpenSea plasują się Axie Infinity i CryptoPunks. W drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku OpenSea zanotowała gwałtowny wzrost sprzedaży, czyli słuchajcie, N F T, to OpenSea jest, przypominam, marketem dla, dla N F T. E, N F T są, działają, myślę, że zostaną z nami na długo.
BitBay to teraz Zonda, czyli to, co dzisiaj dos-, e, dostało chyba każdy użytkownik BitBaya, dostał maila o tej, powiedzmy, o tym rebrandingu. Polska giełda zmienia nazwę i zarząd, i wygląd, i tak naprawdę wszystko. Rebranding jest związ-, związany jest z dalszą ekspansją na rynki europejskie. Znowu, w nowym zarządzie nie zasiada Sylwester Suszek. Tutaj mm, prawdopodobnie Suszek po prostu mm, sprzedał swój biznes. A takie informacje, takie plotki generalnie krążą gdzieś po sieci, nie? Tak naprawdę dla użytkownika nie ma to żadnego znaczenia, kto tam dok- dokładnie siedzi, bo no, umówmy się, większość ludzi w Polsce robi zakupy w Biedronce, a nikt nawet nie wie, kto jest w spółce, zarządzie Biedronki i tak dalej. Nie ma to znaczenia, tak? Oczywiście przypominam, żeby nie trzymać pieniędzy na giełdzie, chyba że, chyba że musimy, bo, bo się nie opłaca ich przesyłać. Ok. Tak, także to jest ciekawostka. Szwedzcy dyrektorzy generalni chcą zakazać wydobycia metodą Proof of Work. Migracja górników na zachód budzi obawy nordyckiego organu finansowego dotyczące energii w świetle rosnącego nacisku na przejście na odnawialne źródła energii. Pojawia się propozycja, aby Unia Europejska rozważyła wprowadzenie całkowitego zakazu wydobycia monet Proof of Work w okresie od kwietnia do sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zapotrzebowanie na energię elektryczną dla górnictwa bitcoinów wzrosło w Szwecji o kilkaset procent, co, co odpowiada dwustu tysiącom szwedzkich gospodarstw domowych. Ciekawe, ciekawe. Um, pytanie, czy nie będą po prostu szukali, dobra, nie chcecie nas w Szwecji, to pojedziemy gdzieś indziej, nie? Naj, najprawdopodobniej tak będzie, ale mm, faktycznie, jeżeli te proof of work już, to już tak już jest bardzo ciężko opłacalne, ale jeżeli już ludzie stwierdzą, że dobra, no już nie ma sensu tego wydobywać, tak, i powiedzmy wszyscy, większość przestanie, no, no i ta wydobycie bitcoina już ta, ta podaż będzie naprawdę me, mega, mega mała, no to wtedy zobaczymy, co się wydarzy z ceną, bo uważam, że dopiero wtedy będą, będą cuda. A, a oczywiście to jest plan też na prawdopodobieństwo, że się wydarzy, to jest na kilka lat do przodu. Ethereum przybija cztery tysiące siedemset czterdzieści dolarów w kolejnym rajdzie. Cena Ethereum wzrosła o pięćset czterdzieści procent do tej pory w tym roku. Kapitalizacja rynku Ethereum jest teraz większa niż J P Morgan. trzy i siedem miliarda dolarów w Ethereum zostało spalone od czasu wprowadzenia E I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć. Zerknijmy na tego Ethera. Um, słuchajcie, jak dla mnie to tutaj on sobie idzie w ostatnim czasie tutaj naprawdę takim ruchem organicznym, tak? Góra, dół, takie, takie odbijanie, tak? Piękny, piękny wzrost, którego na razie e, tutaj za bardzo nic nie, po, nie powinno zatrzymać, tak? Chyba że coś, e, jakiś czarny łabędź się wydarzy, albo Bitcoin gwałtownie z korekcie, aczkolwiek teraz on dopiero przebił A T H, więc to raczej poleci wyżej. Um, no daję narrację temu, że tutaj za chwilę zobaczymy pięć tysięcy dolarów. Nie zdziwiłbym się, jakby to było w tym tygodniu. Także pięknie, piękne rzeczy się dzieją i oby tak dalej. No i faktycznie te spalanie Ethereum, historia pokazuje, że, że jednak wpłynęło na, na cenę.
Bitcoin wreszcie wybija się ponad opór na, pięćdziesiąt, na sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca dolarów. Bitcoin wybił się z trójkąta symetrycznego. Wskaźniki techniczne są bycze. B T C jest w piątej fali byczego impulsu, czyli to samo, co mówi Wam gość w masce. Um, ok, czyli tutaj fala, fala jest ewidentnie przed nami, jeszcze jedna. Zobaczymy, gdzie dojdziemy. Um, przydałaby się też jakaś głębsza korekta, ale czy ona będzie, to czas oczywiście pokaże. E, B Z X padł ofiarą hakerów, stracił pięćdziesiąt pięć milionów dolarów. E, nie znam tego projektu, przyznam się szczerze. Na komputerze dewelopera B Z X został przeprowadzony atak phishingowy. W jego wyniku zostały naruszone klucze prywatne e, portfela dewelopera. Atak dotknął dewelopera oraz pożyczkodawców, pożyczkobiorców i rolników posiadających... Rolników? Czyli farmerów chodziło o to, posiadających środki na Polygon i Binance Smart Chain. Mam nadzieję, że nie trzymaliście po prostu na tym protokole swoich środków. No ale takie rzeczy się dzieją. Generalnie pamiętajcie o tym, że jeżeli trzymacie coś na DeFi, tak, jeżeli trzymacie w DeFi, nie ma czegoś takiego jak bezpieczny DeFi. DeFi zawsze ma ryzyko, mniejsze lub większe, ale zawsze ono, ono występuje, nie? Zwłaszcza na młodych platformach, no jednak Matic, Polygon, no to, to jest gdzieś tam no trend tej, tej, tej hossy dopiero, nie? Też będę Wam pokazywał, mam zamiar nagrać taki film, nie wiem, czy on się nie ukaże jeszcze w tym tygodniu, w którym będę pokazywał protokoły, do, na które będę chciał też przenosić swój kapitał na Bessę. I od razu mówię, że pokażę kilka takich miejsc, bo jestem zwolennikiem dywersyfikacji kapitału, a nie trzymaniem tego w jednym miejscu, więc myślę, że to będzie naprawdę ciekawa wiedza, bo każdy będzie mógł sobie z tego skorzystać. Burmistrz elekt New York City przyjmuje trzymiesięczne wynagrodzenie w bitcoinie. Właśnie wtedy, jak omawiałem ten przypadek z Miami, też wspomniałem o tym, że, że Nowy Jork podobnie, no i tutaj już mamy artykuł. Burmistrz elekt Nowego Jorku Eric Adams powiedział, że przez pierwsze trzy miesiące swojej pracy pensję pobierze w bitcoinie. Tweet powstał jako żartobliwa odpowiedź na burmistrza Miami, który ogłosił, że weźmie miesięczną wypłatę w bitcoinie. Jako burmistrz elekt Nowego Jorku Adams planuje uczynić miasto bardziej przyjaznym dla kryptowalut, podkreślając wysiłki Suareza. Także coraz, coraz więcej tego mainstreamu, coraz więcej rządów i tutaj już no, znaczących takich osób, nie? Jest, jest właśnie zaangażowanych w branżę krypto. Ok, dobijamy do końca. Jaka może być cena bitcoina na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Bithub kropka p l. Słuchajcie, tutaj plan B, tak, wzmianka. Mm, I guess we will be above one hundred thousand dollars. Także, no, ciekawie, ciekawie. Mm, jest to możliwe, jest to możliwe, słuchajcie, z tego względu, że no, ta jakby gigantyczny spadek, gigantyczna korekta, która de facto, którą, w którą ostatnio wszyscy wierzą i wszyscy się na nią nastawiają, Ona nie wypadnie teraz, bo ona wypadnie moim, moim zdaniem oczywiście, ona powinna wypaść w momencie, gdy będzie naprawdę mega, mega wysoko. To będzie wszystko wyglądało tak, że wow, te, te wzrosty, te zyski będą aż po prostu piorunujące. A jeszcze, w mojej opinii, w tym cyklu takich nie było. Jeszcze. Oczywiście nie każdy cykl musi wyglądać tak samo. Um, ok, ostatnia informacja, już na osłodzenie tych całych kryptowalut. Omówimy sobie sytuację w Polsce. Ceny w Polsce szokują nie tylko N B P. Trzy potężne siły naciskają na profesora Glapińskiego. Swoją drogą nie wiedziałem, że ten człowiek ma tytuł profesorski, ale to już jest inna sprawa. Um, tutaj się po prostu, słuchajcie, dzieje. E, tutaj się, słuchajcie, dzieje. Generalnie z tą inflacją to już też cały Twitter z tego, e, z tego bekę ciśnie, z tego względu, że realna inflacja w Polsce to tam jest siedem osiem procent, tak? Czy siedem chyba. E, ale jak siedem procent? Paliwo podrożało, nie wiem, chyba o dwadzieścia procent. E, jedzenie podrożało chyba o, o, o trzydzieści procent, materiały budowlane o sto procent. Prąd, od nowe, prąd generalnie drożeje co roku, ale od nowego roku ma znowu pójść chyba, nie wiem, dwadzieścia czy trzydzieści procent w górę. To na czym jest ta inflacja siedem procent realna? To coś tu jest chyba do góry nogami, nie? Ra- ja zawsze powtarzam, realna inflacja jest wtedy, gdy po prostu twoja inflacja, tak, jest wtedy, gdy twoje produkty rosną, tak? Weź sobie paragony, zbieraj i za miesiąc porównasz, ile wzrosły ceny na tych samych produktach. Każdy ma jakieś swoje ulubione produkty, nie wiem, mleko, bułki, co tam jeszcze kupujecie, co po prostu cyklicznie i na tym się sprawdza inflację realną, a takie po prostu gadanie, że jest siedem procent, gdzie jest siedem procent? Na czym? Jak wszystko poszło co najmniej dwucyfrowo do góry. Także um, gospodarka wygląda jak wygląda, a kryptowaluty idą do góry. I tyle w tym odcinku. Zapraszam do następnego. Trzymajcie się. Hej!